W niedzielę 4 sierpnia w Ławkach na terenie Nadleśnictwa Łuków odbyło się Święto Miodów Ziemi Łukowskiej. Jednym ze współorganizatorów był powiat łukowski.
Już po raz 11 tu w Ławkach odbywa się Święto Miodów Ziemi Łukowskiej. Tym razem nawiązaliśmy ściślejszą współpracę z Telewizją Lublin, a przez nią dzisiejsze święto transmitowane jest na cały kraj przez Telewizję Polską. Święto Miodów to znakomita okazja, żeby podziękować wszystkim pszczelarzom, w szczególności tym z naszego powiatu, za trud, wysiłek, wielkie poświęcenie, bo to hobby, dla niektórych zawód, a dla niektórych to wręcz pasja. A dzięki pszczołom, dzięki pszczelarstwu przyroda ma się dobrze. Życzę wszystkim pszczelarzom jak najwięcej sukcesów, jak najmniej problemów, a jeżeli jakieś trudności będą, to my, samorządowcy z terenu powiatu łukowskiego, zobowiązujemy się do wsparcia, do pomocy.
Jednym z punktów uroczystości było złożenie kwiatów przed obeliskiem upamiętniającym Kazimierza Lewickiego, konstruktora ula typu warszawski zwykły.
Szacunek i pamięć, która trwa wśród pszczelarzy, jest wynikiem dobrych czynów i pracy Kazimierza Lewickiego. Oddamy hołd patronowi naszego koła pszczelarzy w Łukowie.
Na kiermaszu produktów pszczelarskich oraz sprzętu pszczelarskiego goście mogli kupić prawdziwy miód z wiejskiej pasieki, wyroby z wosku pszczelego oraz profesjonalny sprzęt pszczelarski.
Cyklicznie przyjeżdżamy tutaj, zawsze mamy coś nowego w celu promocji miodu oraz naszych artykułów. W dniu dzisiejszym jest piernik miodowy na miodzie wielokwiatowym z dodatkiem gryki, całkowicie specyficzny, bez jakichś drożdży, ulepszaczy. Wczoraj pieczony przez moją małżonkę, dlatego zapraszam na degustację. No i oprócz tego dzisiaj w tym roku mamy miód leśny z kwiatów lipy, ze spadzi lipowej i dzika jeżyna, malina, troszkę kruszyny. Miód leśny, czyli pasieka, jak sama nazwa mówi, stoi w lesie, oraz druga pasieka, która stoi przy domu. Jesteśmy w Łukowie już chyba piąty czy szósty raz, czyli prawie od początku. Mamy nadzieję, że za rok znowu się spotkamy. No i może będzie większa gama miodów, bo pogoda może będzie bardziej łaskawa dla pszczelarzy. Kwiat akacji kwitł tylko 3 dni. Przyszedł deszcz i zmyło wszystko. Jak kwitła lipa, to było bardzo znowu gorąco. Te upały wszyscy pamiętamy, te afrykańskie, które przyszły, no doprowadziły do tego, że kwiat lipy nie nektarował.
I to się wszystko nałożyło. No tym bardziej, że obecnie już chyba mamy tylko dwie pory roku, zimę i lato. I kwitnienie roślin miododajnych jest bardzo skumulowane. W obecnym roku było ciut miodu mniej, to czuć.
Jednym z gości Święta Miodu w ziemi łukowskiej był wojewoda lubelski Przemysław Czarnek.
Proszę Państwa, znakomity dzień, piękna promocja ziemi łukowskiej i województwa lubelskiego i pszczelarzy, którzy robią fantastyczną pracę tu w województwie lubelskim, wykonując zadania, które są niezbędne dla nas wszystkich. Jakby nie było pszczół, przez 3 lata wymiera cała populacja ludzka. Więc ta praca pszczelarzy jest ogromnie ważna. Nie tylko dlatego, że daje piękne dary, takie jak tu widzimy wszędzie na stoiskach, wspaniałe miody różnego rodzaju, nawet te pokrzywowe czy fasolowe. Nie tylko dlatego, że dają również te miody pitne, znakomite do spożycia dla dorosłych, ale dlatego, że pszczoła to jest warunek sine qua non życia człowieka. Za to bardzo dziękujemy tu na święcie w Ławkach.
Dużym zainteresowaniem cieszyły się konkursy przygotowane przez Nadleśnictwo Łuków, Kasę Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego Placówka Terenowa Łuków, Lokalną Grupę Działania, Muzeum Regionalne w Łukowie i Starostwo Powiatowe w Łukowie. Przez cały dzień w telewizji regionalnej można było oglądać relację na żywo w programie Letni Weekend z TVP3 Lublin. Patronat medialny nad imprezą objęła także m.in. Łukowska Telewizja Master.